Cześć grzybofile, witam Was serdecznie 22 sierpnia z jakże malowniczych i na pewno dobrze już Wam znanych z wielu moich filmów okolic małopolskiej wsi Lubień. Przybywam tutaj dzień po obfitym deszczu, o czym powiadomił mnie napotkany po drodze mój widz, który nawet raczył się nazwać moim fanem. Tak? <laughs> No to miło mi.
Pierwszy dzień po deszczu.
Ja mam nadzieję, że coś się może znajdzie.
Bardzo fajne programy.
No to dziękuję, miło mi. Miło mi.
Oglądamy.
Oczywiście tak świeży deszcz nie daje gwarancji, że grzybów będzie pełno, bo aż tak szybko one nie rosną, chyba że już do pewnych rozmiarów podrosły wcześniej, a teraz po prostu staną się łatwiej zauważalne ludzkim okiem ich owocniki. No ale deszcz w połączeniu z lasem zawsze napawa optymizmem co do zbiorów. Choć oczywiście inaczej jest, jeżeli deszcz nastanie, gdy w lesie jesteśmy, czy też zapanuje zanim do niego wyruszymy, uniemożliwiając nam swobodną wędrówkę po lesie. Wtedy musimy sobie znaleźć jakąś inną, domową formę rozrywki, choć ona również może być związana z grzybami. Tu bowiem z pomocą przychodzi nam rodzinna polska firma, mianowicie wydawnictwo ADAMIGO, we współpracy z którą powstał ten film. Otóż ADAMIGO jest producentem gry Memory Grzyby Polski, w powstaniu której miałem swój niebagatelny udział. Pierwotnie zlecono mi wykonanie do niej zdjęć, a skończyło się na tym, że stałem się osobą odpowiedzialną za całą merytoryczną stronę tego przedsięwzięcia, a więc opisy grzybów. Bo o grzybach rzecz jasna jest to gra. Dla zarówno dzieci, jak i dorosłych, osób od lat 5 do nieskończoności wręcz. Pozwólcie więc, że przybliżę Wam pokrótce, z czym mamy tutaj do czynienia. Gra składa się z 48 kart, na których znajdują się zdjęcia 24 gatunków grzybów pogrupowanych w pary, z czego na 15 parach kart znajdziemy grzyby jadalne, natomiast na 9 niejadalne lub trujące. Celem gry jest odnalezienie przez graczy i zebranie wszystkich par grzybów jadalnych na stole, na którym wcześniej rozłożyliśmy wszystkie karty w rzędach po kart 8 fotografiami do dołu. W trakcie gry poszczególni gracze odkrywają bowiem po dwie karty. Jeżeli odkryją dwie takie same karty, na których uwidocznione są grzyby jadalne, to je zbierają. Jeśli natomiast odkryją karty różne lub odkryją karty grzybów niejadalnych bądź trujących, zakrywają je z powrotem. Wyjątkiem jest sytuacja, gdy gracz odkryje dwie takie same karty, lecz grzybów niejadalnych lub trujących, wówczas co prawda również ich nie zbiera, lecz pozostawia je na stole fotografiami do góry.
Bardziej szczegółowy opis gry znajdziecie oczywiście w dołączonej broszurce. Jest to więc gra idealna zarówno dla osób, które na grzybach już się doskonale znają, jak i dla tych, które nie mają o nich jeszcze zielonego pojęcia, a mogą się czegoś o nich dowiedzieć właśnie z omawianej już broszurki. Zresztą przy jednym stole gra ta może połączyć grupę pierwszą z grupą drugą, a więc wprowadzić nowych członków w niesamowity świat grzybów i jego tajemnice, które udało mi się właśnie w tej grze, w jej merytorycznej części zawrzeć dzięki tak mnie satysfakcjonującej współpracy z wydawnictwem ADAMIGO. Trzy wydania tejże gry możecie zresztą wygrać w konkursie, który teraz niniejszym ogłaszam, a którego reguły pokrótce brzmią następująco. Jak Wam wspomniałem, jestem autorem niektórych zdjęć do kart, które w tej grze się znajdują. Nie do wszystkich. Waszym zadaniem jest mianowicie wskazanie tych grzybów, tych ich gatunków przez podanie polskiej dwuczłonowej nazwy, niezależnie od tego, czy najaktualniejszej, czy nieco starszej, których fotografii w tej grze ja jestem autorem. Możecie więc sobie porównać te właśnie karty ze zdjęciami w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil.pl. Tam po prostu wpisujecie nazwę gatunkową w wyszukiwarce i wyskakuje Wam opis ze zdjęciem tego lub innego gatunku. Albo możecie po prostu zgadywać trzy pierwsze osoby, które wytypują wszystkie gatunki grzybów, których autorem zdjęć ja tutaj w tej grze byłem, otrzymają właśnie taki prezent ode mnie, wysyłka na mój koszt do wskazanego przez Was miejsca w Polsce. Jeżeli okaże się to zbyt trudnym wyzwaniem i nikt w ciągu tygodnia od publikacji tego filmu nie odgadnie wszystkich tych gatunków, czy ich po prostu nie wskaże, no to troszkę sobie uprościmy te reguły. Wówczas trzy pierwsze osoby, które wskażą największą ilość poprawnych nazw gatunkowych, otrzyma właśnie taki prezent ode mnie. Mam nadzieję, że gra się Wam spodoba. Zawarłem w niej sporo ciekawostek merytorycznych, nie do końca właśnie oczywistych przy opisach poszczególnych gatunków, więc ma ona jak najbardziej walory edukacyjne, a nie jedynie rozrywkowe. Tymczasem bierzmy się do poszukiwania grzybów. Odpowiedzi proszę oczywiście udzielać w komentarzach pod tym filmem, bo umknął mi ten drobny szczegół. Dodam jeszcze, że w dalszej części tego filmu udzielę Wam dość istotnej podpowiedzi, jeżeli chodzi o wspomnianą zagadkę, tak więc oglądajcie do końca. Tym natomiast, którzy powątpiewają, jak tytuł tego filmu, a mianowicie jego pierwszy człon, czyli Las pełen grzybów, będzie się miał do jego treści, zwłaszcza w kontekście niezbyt udanych zbiorów Owych właśnie moich fanów, sam się tak jeden z nich nazwał, których napotkałem wchodząc do tego lasu, bo oni faktycznie, no niestety za wiele, delikatnie mówiąc, w swym koszu nie mieli. Śpieszę z wyjaśnieniami, że grzybów jest tu naprawdę pełno i to gatunków przeróżnych, jadalnych, niejadalnych, trujących, nie tylko bynajmniej na kartach wspomnianej gry, ale też w środowisku naturalnym. Jednym z gatunków zdecydowanie wymagających wspomnienia jest ten, oficjalnie dość rzadki, szyszkowiec szyszkowaty, który na wielu moich nagraniach jednak się pojawia, bo dla tego rodzaju lasów tu właśnie usytuowanych jest wcale nie tak wyjątkowy, jak mogłoby się z jego oficjalnej rzadkości występowania wydawać. Gatunek jadalny, choć znajduje się on pod ochroną, tak więc zbierać go nie wolno, ale tworzący wyjątkowo urodziwe owocniki. No i widzicie, skąd ta nazwa. Tutaj kapelusz wyraźnie wygląda, zwłaszcza w swej górnej części, jak gdyby stanowił szyszkę, a nie owocnik grzyba, za sprawą tych właśnie łuskowatych, wyraźnych wypustek. Tuż obok z kolei mamy kolczaki obłączaste, grzyby, które są w młodości jadalne. Owocniki tego właśnie gatunku, dość powszechnie występujące, choć oczywiście nie wszędzie. Na sosnowych nizinach centralnej Polski wcale nie tak częste jak tutaj w terenie podgórskim. Ale to oczywiście nie koniec. Mamy tutaj całe rzesze wszelakiej maści gołąbków. Mamy tutaj muchomory czerwone, ale również jeden z moich ulubionych gatunków grzybów o tej porze roku występujący, ku którego owocnikach właśnie zmierzam. Mam mianowicie na myśli te oto piękne owocniki pieprznika trąbkowego. Co prawda nie do końca racjonalnym jest, czy zasadnym nazywanie go tą właśnie dotychczasową polską nazwą. Teraz bowiem należy on do rodzaju, który po polsku nazywa się lejkowiec. Lejkowiec trąbkowy byłby tutaj więc znacznie bardziej uzasadnioną polską nazwą niż dalsze nazywanie owocników tego gatunku pieprznikami trąbkowymi. Gatunek jadalny, bardzo przeze mnie ceniony i bardzo chętnie zbierany, tak więc również dziś do moich zbiorów dołączy. Zwłaszcza że pora jest już późna, a moje dzisiejsze grzybobranie zbyt długie niestety raczej nie będzie. A mianowicie jadąc tutaj polną drogą, Uszkodził mi się, tak to nazwę bezosobowo, nie czując się winnym tej sytuacji, bo naprawdę ostrożnie jeżdżę po polnych drogach, mimo że poruszam się samochodem terenowym. Uszkodził mi się więc wydech, końcówka wydechu, mianowicie połączenie z ostatnim tłumikiem się naderwało, zerwało, krótko mówiąc samochód wyje, rura wydechowa obwisła, nie szoruje po ziemi, ale za dobrze to nie wygląda, więc jestem już umówiony z mechanikiem i mam nadzieję, że uda mi się to naprawić, bo już wkrótce zamierzam wyruszyć na całkiem długi i to właściwie nie jeden, tylko dwa pod rząd, w dwa pod rząd tygodnie wyjazdy grzybowe, grzybowe ekspedycje do innych województw. Nie będę wam teraz zdradzał, o co chodzi, ale no naprawdę mam nadzieję, że również wy będziecie jako moi widzowie usatysfakcjonowani tym, co będę miał wam do pokazania, mam nadzieję, no bo lasy to będą naprawdę zacne. Ale to dopiero za 3 dni ruszam. Po drodze mamy weekend, dlatego niepokoję się tym samochodem, bo musi on być naprawiony do jutra tak de facto. Ale to nie wasze zmartwienie, więc przepraszam, że tutaj tak się uzewnętrzniam. Po prostu chcę usprawiedliwić tym powód, dla którego niestety będę dziś w miarę wcześnie z lasu wracał, no bo dziś właśnie muszę do mechanika zajechać, aby na jutro samochód był gotowy. No ale cóż, na razie cieszmy się grzybami, które tutaj mamy. A tu mamy, co prawda gatunek niejadalny, ale też wart wspomnienia. Oto bowiem goryczak żółciowy, a więc gatunek niejadalny z uwagi na zawartą już w jego nazwie gorycz. Dość podobny do prawdziwka, do borowika szlachetnego, nawet trochę może bardziej do borowika usiatkowanego z uwagi na swój trzon, choć też dość wyraźnie, jeżeli chodzi o wprawne oko osób obeznanych wizualnie z tymi gatunkami, się od prawdziwków szeroko rozumianych odróżniający. Mamy więc goryczaki, kolczaki, szyszkowce, pieprzniki czy też lejkowce trąbkowe, olbrzymie ilości gołąbków wszelakiej maści, więc naprawdę świetną sytuację w lesie. Wręcz wymarzone okoliczności do znacznie dłuższych poszukiwań, na które no niestety tak szeroko zakrojone, jak sobie dziś marzyłem, nie będę mógł dziś sobie właśnie z uwagi na wspomnianą sytuację samochodową pozwolić. Choć pieprzników, jak widzicie, naprawdę zaczyna tutaj być coraz więcej. To jeszcze może nie jest pojaw, czyli masowe występowanie owocników, ale zdecydowanie sytuacja skłaniająca do już konkretnych grzybowych poszukiwań. Rzecz jasna, o tej porze roku w tutejszych lasach królują kurki, no i kurki mamy i dziś, tym razem w postaci pieprzników ametystowych.
No wybaczcie, ale jeżeli dziś zawalę, brzydko mówiąc, sprawę i nie naprawię samochodu, no to nici z wielu kolejnych moich wyjazdów, których już się nie mogę doczekać i które mam nadzieję, że również Wy będziecie ze mną dzielić jako widzowie. Tak więc zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, abyście następnych filmów nie przegapili. Oczywiście winien Wam jestem obiecaną podpowiedź do konkursu, o którym wspominałem na początku tego nagrania. A brzmi ona tak, że gatunków grzybów, o które Was pytałem, jest 4. Są to 4 gatunki, których zdjęcia mojego autorstwa znalazły się w grze Grzyby Polski Memory, wyprodukowanej przez wydawnictwo ADAMIGO, we współpracy z którym powstało to dzisiejsze nagranie. Proszę Was więc, abyście udzielali odpowiedzi właśnie w takich czteropakach, w formie 4 nazw polskich gatunkowych grzybów, o które Was pytam. Tymczasem dziękuję Wam za dziś. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!